Natomiast te ostatnie dwa biegi fantastycznie pojechałeś.
To prawda, ale tutaj muszę powiedzieć faktycznie, że gospodarze jechali bardzo dobrze u siebie, wiedzieli, jak wygrywać biegi, byli mocniejszym zespołem, jechali pewniej. Staraliśmy się dotrzymać tempa, ale nie do końca nam to wychodziło, popełnialiśmy zbyt dużo błędów, to przede wszystkim. I uznanie dla tej drużyny, bo to jest dobry zespół, zwłaszcza u siebie jadą po prostu nadzwyczaj szybko i, i pomimo naszych starań, bo naprawdę chcieliśmy tutaj sprawić niespodziankę, no ale nie udało nam się, taki jest ten sport. Gospodarz był mocniejszy i wygrał.
W tym tygodniu w Toruniu walczyliście bardzo dzielnie, jednak w końcówce troszeczkę Toruń odjechał.
Tak, no staraliśmy się <clears throat> jechać jak najlepiej dzisiaj. Tylko troszeczkę mamy podziurawiony skład. Janusz Kołodziej wczoraj miał poważny upadek, także skutki no, było widać dzisiaj na torze. Troszeczkę zawiódł mnie dzisiaj e, Jurta Pawlicz w ostatnim e, występie w Lesznie, kiedy bardzo dobrze pojechał. Zmieniłem trochę ustawienie par, ale no dzisiaj pojechał słabiej. Także no przegraliśmy. Gratuluję e, Toruniowi zwycięstwa. Także my no jedziemy dalej, nie poddajemy się. Cały sezon przed nami.
Panie trenerze, rzeczywiście do połowy Leszno bardzo twardy bój toczyło z drużyną toruńską, natomiast w drugiej części torunianie odjechali, co było przyczyną tego, że Unibax był w drugiej części zdecydowanie lepszą ekipą.
To znaczy na pewno na początku no, ze startów lepiej Leszczynianie wyjeżdżali. Może dlatego na trasie już nie było takiej, takiej możliwości no, dogonić. Zrobiliśmy poprawki no, i z torem, i przede wszystkim zawodnicy u siebie w motocyklach i, i było widać już walkę. Także cały zespół, uważam, pojechał dobrze. Gratulacje dla nich i przede wszystkim dla Leszczynian za bardzo dobry mecz. Dużo mijanek było i o to chodzi w tym sporcie.
This year.
Yeah, today was um, good for the team. I thought I was okay, but I was too up and down. I was win or last. <laughs> So, um, no, it was good. The team won by ten points, I think, which was pretty good effort. Leszno are a really good team, and um, yeah, good start to the year for us.